W czerwcu tego roku trafiłem na warsztaty dla ojców o tym, jak być lepszym ojcem. Ten temat tak mnie zaciekawił, że dzisiaj postanowiłem przyjechać na Forum Ojców w Warszawie. Będzie sporo ludzi. Pokażę Wam, jak to wygląda od środka. Mam nadzieję, że może uda mi się jeszcze zapytać kilku prelegentów o tym, o ich doświadczenia. Chcę się z Wami z tym dzisiaj podzielić, dlatego zapraszam. Okej, jestem już zarejestrowany, więc idziemy na salę. Zaraz zobaczymy, w jaki sposób wygląda to już w środku. Zaraz Wam pokażę. No dobra, to jesteśmy. Zobaczcie, ogromna sala na kilkaset osób. Pierwsze zadanie dla nas, od razu mogę Wam podpowiedzieć, to znalezienie dobrego miejsca. Teraz, kiedy mamy taką bardzo szeroką salę, co możemy zrobić? Podpowiem Wam, najlepsze będą tamte miejsca gdzieś blisko przodu, jak najbliżej sceny i środka. Dlaczego tak się dzieje? Są dwa powody. Pierwszy z nich, dlatego że siedząc blisko sceny mamy większy obraz przed oczami, a w związku z tym łatwiej będzie zapamiętać nam wszystkie informacje, które dzieją się podczas konferencji. To jest pierwszy powód. Drugi powód jest taki, że być może podczas przerwy będziemy chcieli podejść do któregoś prelegenta i uwierzcie, on może nie zdawać sobie sprawy z tego, że podczas swojej prelekcji widział nas i będzie miał do nas większe zaufanie, może mieć wrażenie, jakby już gdzieś nas widział. Być może widział nas wyraźnie ze sceny, a być może będzie miał tylko takie wrażenie. Dlatego pójdziemy na sam przód i wybierzemy sobie jakieś miejsce jak najbliżej środka, może w drugim rzędzie, w pierwszym. Zwróćcie uwagę jeszcze, że często w pierwszym rzędzie miejsca są zarezerwowane dla prelegentów lub dla mediów. Można znaleźć sobie tam gdzieś miejsce, albo drugie rzędy powinny być wolne. To będą dobre miejsca. Im szybciej oczywiście dotrzemy na salę, tym łatwiej będzie znaleźć wolne miejsce, dlatego idę je właśnie zająć. Ok, udało mi się zająć miejsce, chyba najlepsze. Drugi rząd dokładnie na wprost prelegenta, więc jest zajęte. Pamiętajcie, żeby swoje miejsce oznaczyć, że jak wyjdziecie na chwilę, tak jak ja teraz, żeby było wiadomo, że wy tam siedzicie i położenie takiej torby jak wszyscy na tym miejscu nic nie pomoże. Może to być na przykład wizytówka, ponieważ jest imienna, albo identyfikator, który jak widzicie właśnie zdjąłem i położyłem na moim miejscu, żeby mieć pewność, że będzie tam, gdy na nie wrócę. To jest pierwsza wskazówka. Druga rzecz, pamiętajcie, żeby nie obawiać się zapytać, czy to miejsce jest wolne. Kiedy mamy tak dużą salę i biletowane wejściówki, praktycznie cała sala z pewnością zostanie zapełniona. W związku z tym każde jedno miejsce jest ważne.
Często mamy taką obawę albo taką chęć tego, że skoro jest mnóstwo miejsc wokół, to tam usiądę. Ale wybierzcie jak najlepsze, bo i tak zrobi się ciasno, gdy wszyscy dojadą na miejsce. Mam dla Was jeszcze jedną wskazówkę, taką trochę z biznesowo-konferencyjnego savoir-vivre'u, czyli jeżeli przechodzicie pomiędzy fotelami, gdzie już siedzą osoby, pamiętajcie, aby nie przechodzić tyłem do ich twarzy, tylko zawsze przodem. To jest kulturalne, lepiej wygląda i Wy będziecie się lepiej z tym czuli. To, co mogę Wam jeszcze polecić, to kiedy usiądziecie na miejsce, od razu przywitajcie się z osobami, które siedzą koło Was. Jest to najlepszy moment, najbardziej naturalny, a potem nie ma takiego skrępowania, czy się przedstawić, czy jestem pan, czy pani. Od razu powiedzcie, siadając, cześć, jestem Filip. I możemy zacząć rozmowę lub ją zostawić, ale ta pierwsza relacja została już nawiązana. Jest to szczególnie ważne dla osób, które mają początkowe trudności, żeby nawiązywać nowe kontakty. To jest właśnie najlepszy moment. Dobra, chciałem Pawła zapytać. Paweł, prowadzisz warsztaty dla ojców.
Tak jest.
Ciekawi mnie, kiedy przychodzi taki nowy ojciec na takie warsztaty, to jakie są ich pierwsze takie obawy, kiedy po raz pierwszy spotykają się z tematem ojcostwa, bycia lepszym ojcem?
No, myślę, że taka główna obawa, która wszystkim ojcom towarzyszy i mi też towarzyszyła, jak ja byłem pierwszy raz na tych warsztatach, jest taka.
Takie trudności na samym początku.
No po co to w ogóle? Czy ojcostwa w ogóle można się uczyć tak jakby? Czy ktoś w ogóle może mnie nauczyć ojcostwa? Przecież każda sytuacja jest trochę inna i tak dalej.
Okej.
No i właśnie, i pociecha jest taka, że warsztaty tatonetowe nie polegają na uczeniu ojcostwa, tylko pomagają ojcom stworzyć swoją indywidualną wizję, swój indywidualny plan bycia lepszym ojcem.
Okej, czyli trenerzy nie uczą, a prowadzą przez jakiś konkretny plan.
Nie uczą. Ty właśnie, ja często mówię na warsztatach, bo ja zacząłem szkołę trenera tato.net i prowadziłem warsztaty, no tak naprawdę będąc bardzo mało doświadczonym ojcem, bo miałem dwójkę dzieci, to takich maluszków, no nie? No i wyobraźcie sobie, że wychodzę do grupy, stare chłopy, siódemka dzieci niektórzy, no nie?
Tak.
A ja to wychodzę, no taki młody chłopak, 30 lat i mówi o ojcostwie i naucza, no nie?
No. Trochę mam podobną sytuację, bo też nie mam dużego doświadczenia.
No właśnie i co? No i ja po prostu wychodzę i mówię wprost, panowie, no to mój brak doświadczenia jest zaletą, bo nie jest moim zadaniem tak naprawdę uczenie ojcostwa, tylko po prostu poprowadzenie tej grupy zgodnie z programem warsztatowym i to po prostu działa. No nie, ja to widzę i Wczoraj na tej sali padło takie słowo, że w czasie warsztatów twarze ojców się zmieniają. Właśnie to, co zasygnalizowałeś na początku, od takiej obawy, jakiejś niepewności, rezerwy.
Tak.
Pod koniec, w czasie trwania warsztatu już jest po prostu pełna radość i ta radość, jak to powiedział Michał ze sceny, ona wraca do domów i tam w tych domach po prostu wybucha.
Super.
Także
Jasne. Fajnie, dzięki bardzo.
dzięki.
So, Shane, I know that you teach about financial education of the kids, and you are here with your daughter.
Yes, I am here with my daughter.
So why you came here to Poland with your daughter, and can you give me one or two advice about financial education of the kids?
Absolutely. I have my daughter with me because I enjoy bringing my children so that the men of Poland can see and experience how somebody from a different culture interacts with their children and the relationship that I have with my daughters and yeah, just how we can express that just through different cultures.
Okay. Okay, great.
Yeah, so the financial education, teaching your children is incredibly important. One of the things that I'm going to talk about this morning is how important it is to teach our children about it, financial education, and how that interacts with love.
Okay.
And one of the things I'm going to talk about is what is love? And the example that I'm going to use is if you know there's a lion in the back side of your house, will you let your children run around to the back side of the home?
Mm-hmm. Okay. No at all.
No. Love tells them that they have to stay in the front.
Yeah. Yeah.
Okay? And that creates boundaries. That's teaching. And if we don't teach our children and they leave our home without financial education, that's like letting your child walk to the back of the home where that lion is, because when they leave your home, they will be torn up by bad choices and they'll be devoured financially.
Okay. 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 That's great. So you made a book, Dad Cents.
Yes, I wrote a book called Dad Cents.
What's about?
It's about teaching your children biblical principles of money.
Okay.
And in English, it's a play on word because cents, C-E-N-T-S, means money.
Okay.
And S-E-N-S-E, sense, means make sense.
Okay. Makes sense. Okay.
Okay, so it sounds like teaching your children about money so that they understand it.
Okay. So why it's so much important?
Well, it's important because we do not want our children to leave our home without knowing how to make good choices about money.
Okay.
Because we want them to leave and to be successful, yes?
Yes. Yes, that's right.
Okay, very good.
Okay. Thank you very much.
You're very welcome.
Thank you. Krzysztof, ciekawi mnie taka rzecz, bo na swoim wystąpieniu powiedziałeś o tym, żeby ojciec zadbał o siebie.
Mhm.
Najpierw o siebie.
Mhm.
Co mogą ojcowie dzisiaj robić, żeby zadbać tylko o siebie, żeby najpierw oni poczuli się dobrze, żeby mogli wspierać swoją rodzinę?
Mhm. Super. I ja opowiadałem o tej koncepcji czterech pokoi. Ona jest dla mnie ciekawa, bo ona jest i prosta, ale też prosta w powiedzeniu i zapamiętaniu. Czyli człowiek jest jak dom z czterema pokojami, to jest właściwie umysł, to jest ciało, to są relacje i emocje i to jest duchowość.
Tak.
Jeżeli każdego dnia wejdziesz do jednego z tych pokoi, choćby na chwilę, otworzysz go i powiesz, ok, jest wszystko ok, dobrze, wychodzę i ten dzień będzie takim rytualnym, każdym powtarzalnym dniem, to zadbasz o siebie w takim najwyższym poziomie.
Mhm. Tak.
Ja jako maratończyk, czy też z Fundacji Zadanie Podległej, gdzie zachęcamy ludzi do ćwiczeń i ojców facetów, no mówię o tym ciele dzisiaj dużo, jednak z olbrzymim szacunkiem, taką mądrością do tych wszystkich obszarów, czyli umysł, tak, duchowość, relacje i ciało każdego dnia, choćby na chwilę.
Okej. Mhm. Tak. Okej.
Wtedy możesz, mężczyzno, tak, ojcze, czy właściwie każdy człowieku, każdy z was, zadbać o siebie takim na najwyższym poziomie.
Mhm.
To jest jakby moje przesłanie.
Okej.
Mhm.
Wiesz co, bardzo dziękuję, natomiast ciekawi mnie jeszcze jedna rzecz. Poruszyłeś trudny temat, który rzadko się porusza, a jednak chciałbym o nim porozmawiać. Powiedziałeś o tym, że masz jedno dziecko, a dwoje dzieci odeszło.
Tak.
I jak sobie poradzić z taką sytuacją jako ojciec, kiedy dziecko odchodzi?
Mhm. Mhm. Tutaj też to rozumiem, że kontekst naszego spotkania jest troszkę o tym, tak? Bo jesteście ludźmi, którzy wspierają się wzajemnie, czy wspierają rodziny z chorobą.
Mhm. Tak, w naszej fundacji tak robimy.
Tak, to prawda, że moi synowie cierpieli na chorobę, która spowodowała, że oni umarli w okresie prenatalnym, czyli się nigdy nie urodzili, ale się no, jakby Jacek i Dominik są w niebie.
Okej.
I teraz strasznie trudny temat, bo ja 3 lata mi zajęło to, żeby sobie poradzić, ale właściwie nie tyle z ich odejściem, no bo jakby ja ich nigdy nie spotkałem, znaczy widziałem ich raz w życiu, ale i takie doświadczenie, które jest dla mnie bardzo trudne, ale też już dzisiaj takie przerobione, to, że najbardziej tęskni się nie za kimś, tylko za marzeniami, co by było, gdyby oni byli.
Jasne. Mhm. Mhm.
Wiesz, to jest taki ciekawy wniosek, który ja sobie buduję dziś w życiu, że najbardziej jest trudne takie doświadczenie myślenia, co by było, gdyby oni teraz mieli już 3 lata, to byśmy już chodzili, coś byśmy robili razem.
Tak.
No i Uświadomienie sobie, że kurczę, żyjemy de facto krótko, tak? Żyjemy tam te lat 60, 70, 100 może, ale potem jest mnóstwo przed nami czasu, który spędzimy razem. No to jak jest to most, to idziemy gdzieś sobie dalej, jestem człowiekiem wierzącym, więc nie ukrywam tego, no to nie myślę, jak ten dom na moście zbudować, tylko patrzę na drugi brzeg.
Mhm.
I to jest dla mnie coś, co mi bardzo pomogło. Czyli dwie rzeczy, tak? Tęsknisz za marzeniami, te marzenia, jak budujesz sobie życie dalej. I drugie, no nie budujesz domu na moście, tylko idziesz dalej, patrząc na to, dokąd zmierzasz. Nawet jeżeli ten most faktycznie ma tyle, że ci spędzisz to nasze życie ziemskie tutaj.
Mhm.
To są takie dwie rzeczy, to nie są rady, bo to każdy z was przeżywa to inaczej.
Mhm.
Ja mam takie dwa wnioski dla siebie, jako dla człowieka. To mi pomogło.
Tak.
Tak, to mi pomogło.
Super. Bardzo ci dziękuję. Super było w twoim wystąpieniu właśnie to, że mówiłeś, że spełniając swoje marzenia, myślisz, jak cię ta cała trójka dzieci będzie postrzegała. Bardzo mi się to spodobało.
Dzięki, fajnie, że to mówisz.
Dziękuję. Jestem już po kilku godzinach wykładów i to, co zauważyłem, to będąc po raz pierwszy na tak dużej konferencji, gdzie na sali są tylko sami mężczyźni, jakby w powietrzu dzieje się coś takiego, powstaje taka atmosfera, gdzie nikt nie ma problemu, żeby dzielić się takimi swoimi trudnymi rzeczami odnośnie dzieciństwa, relacji z ojcem czy z dziećmi. Jakby dzieje się to bez całkowicie problemu. Myślę, że gdyby na sali były również kobiety, to nie byłoby możliwości, żeby tak szybko wejść w tak trudne tematy. Co więcej, zdążyliście pewnie zauważyć, że kiedy rozmawiałem z innymi, tak naprawdę zadając im jedno czy dwa trudne pytania, natychmiast odpowiadali mi na to pytanie. Nie omijali, nie chodzili dookoła z tej odpowiedzi, tylko chcieli to zrobić. To jest dla mnie nowe doświadczenie. Widziałem to wcześniej, ale teraz po raz pierwszy doświadczam czegoś na tak dużą skalę, że tej blokady, która często u nas w domach czy w rozmowach z przyjaciółmi występuje, tutaj jest całkowicie zdjęta. Dla mnie to jest coś naprawdę ciekawego i nowego. Masz klub w Toruniu, sprawnie działający. Ciekawi mnie reakcja kobiet, czyli żon, partnerek, tych mężczyzn, którzy co miesiąc spotykają się w twoim klubie, na to, co wspólnie robicie. Jaka jest ich na to reakcja? Jak one to postrzegają?
Pracujemy nad tym, żeby ta reakcja była pozytywna. To znaczy nie zapominamy w klubie o tym, że są żony, matki. Więc po pierwsze raz w roku, przynajmniej raz w roku robimy spotkanie, gdzie zapraszamy żony na to, żeby były z nami.
Okej.
Z nami w sensie mężowie, ojcowie razem z żonami. Do tego robimy spotkania takie, gdzie zapraszamy na integrację też właśnie żony, po to, żeby zobaczyły, co te dzieci robią z nami, żeby zobaczyły, że jest pewna wartość w tym, co ojcowie robią z dziećmi.
Tak.
Główna reakcja, którą ja myślę, że jest, to jest jednak indywidualna sprawa każdego ojca, który wróci do domu i w jakiś sposób zmienia swoje zachowanie.
Mhm. Okej.
Znam ileś żon ojców, czy prawie może wszystkie, z którymi miałem kontakt, i reakcje niektórych z nich świadczą o tym, że to jest coś pozytywnego, że u ojców zachodzi na pewno pozytywna zmiana. Znaczy, nie słyszałem o czymś, co byłoby negatywne, że po klubie jest gorsze albo coś takiego, raczej pozytywne.
Okej.
A myślę, że takim jeszcze podsumowaniem ciekawym jest to, że trochę żony pytały nas, czy one nie mogłyby się też spotykać w tej formule razem coś o tym, jak być lepszą matką.
Mhm. Mhm. Tak. Tak.
I u nas dzięki Januszowi Wiśniewskiemu takie spotkania mają miejsce.
Mhm.
Spotykają się żony, matki, mają pewien temat, jest kawa, herbata, więc myślę, że te wszystkie rzeczy, które opisałem, pokazują, że chyba ta reakcja jest pozytywna.
Czasem wyrywam się z pracy, jestem w domu na 16, tak jak chciałem. Wiem, że mam 4 godziny do czasu, kiedy ci pójdą spać i mówię, to jest czas, w którym zwojujemy świat. Jest godzina 20 i orientuję się, że ja zdążyłem dzieci wykąpać i w sumie już. I prawdę mówiąc, mogę się do tego teraz uśmiechnąć, ale powoduje to raczej we mnie dyskomfort, bo mówię sobie, co ja robię nie tak, że następnego dnia rano ja nie mogę powiedzieć, no wczoraj to zrobiliśmy to i to. W zasadzie wchodzi tylko w to codzienna rutyna.
Dlaczego mężczyźni mają potrzebę spotykania się z innymi mężczyznami? Regularnie w dodatku.
No właśnie, ja widzę takie dwa powody. Pierwszy z nich taki bardzo, jakby to powiedzieć, to jest taka ciekawy egoizm połączony z satysfakcją. Dlaczego? Otóż dlatego, że jak faceci przyjdą, zobaczą, że inni mają podobne problemy, podobne wyzwania codzienne, można powiedzieć tak po prostu czują się lepiej, ale że nie jestem ostatni, nie jest mi tak najgorzej, nie?
Tak. Tak.
Ale za tym się kryje też coś takiego, że jako ojcowie możemy się wzajemnie inspirować, podzielić się tym, co nam się nie udało, ale też jakimiś dobrymi praktykami, jakimiś pomysłami na rozwiązywanie jakichś problemów, wyzwań codziennych. Bardzo częstym odkryciem ojców na takim spotkaniu jest właśnie to, że o kurczę, tak proste rozwiązanie, spróbuję, może mi zadziała.
Tak.
Przytoczę przykład, jeden z uczestników akurat warsztatów, to jest taka forum w skondensowanej formie, powiedział coś takiego.
No.
Ja mam nastoletnią córkę, która przeżywa swój okres dojrzewania w sposób bardzo ekspansywny. Te hormony w niej tak pracują, że jest krzyk, emocje, trzaskanie drzwiami, przedmiotami, rzucanie.
Mhm.
Raz walnęła szafką w łazience tak, że szafka się rozpadła i ten facet na warsztacie mówi, kurczę, nie dość, że jej nie rozumiem, to jeszcze mam straty finansowe, nie wiem, czy ją obciążyć, czy co jej zrobić, nie?
Tak.
Ale na warsztacie usłyszał coś takiego.
Raz dziennie bez powodu przytulić nastolatkę. I mówi, zastosował to, trudno mu było facetowi wyjść poza siebie i taką akcję podjąć.
Tak.
Po kilku tygodniach, mówi, sytuacja się unormowała. Może rzeczywiście ta dziewczyna potrzebowała męskiego przytulenia, bliskości taty.
Super.
Ona się oddalała, tata widząc jej te emocje, złe emocje, jeszcze dalej się oddalał, przepaść się pogłębiała. A prosty krok, prosta rzecz pozwoliła na odnowienie tych relacji, na załagodzenie tej trudnej sytuacji. A drugi powód, bo to ten wywód dotyczy pierwszego egoistycznego takiego, a drugi powód, ja zacytuję tutaj Kena Canfielda, autora dwóch rewelacyjnych książek, Serce Ojca i Siedem sekretów efektywnych ojców.
No. Dobra. Jasne. Okej. Mhm.
W jednym, opisując te sekrety, czyli te obszary, które różnią ojców efektywnych od ojców takich no, niespełnionych, jednym z tych obszarów jest stałość, że na tatę można liczyć, tata daje słowo, tata dotrzymuje. I Ken Canfield jako naukowiec odkrył, co się za tym kryje, że stałość nie jest tylko jakąś cechą taką abstrakcyjną.
Tak.
Jednym z konkretów, który buduje ojcowską stałość, jest to, że jako faceci, jako ojcowie spotykamy się regularnie. I te regularne spotkania, czy to na forum, czy to na warsztacie, czy w ojcowskich klubach, których jest w Polsce już prawie setka, wzmacniają tą ważną ojcowską cechę, jaką jest stałość.
Okej. Mhm.
Raz na miesiąc się spotykamy przez półtorej godziny, dzielimy się swoim ojcowskim doświadczeniem, wyznaczamy sobie cele na najbliższy czas, na przyszłość, na jakiś trudny okres, dzielimy się swoimi powodzeniami, niepowodzeniami.
Mhm, mhm.
To mocno wzmacnia ten mięsień stałości.
Powiem wam, że ciekawe dla mnie jest to, obserwując inne konferencje i fora, że minęło już wiele godzin, niedługo będziemy kończyć, a nadal sala jest pełna. To wygląda, jakby nikt w ogóle nie opuścił tego budynku. Z reguły po kilku godzinach to wielu ludzi na sali już nie było, a tutaj jednak ci mężczyźni są i nadal słuchają. To jest coś niespotykanego. Może jest to jedną z tych cech, o których mówili mi moi rozmówcy odnośnie tej stałości i potrzeby dopinania spraw do końca. Jaka jest różnica między mężczyznami, ojcami w Polsce a za granicą?
Patronat honorowy nad tym wydarzeniem objął prezydent Rzeczypospolitej Polskiej Andrzej Duda.
Czy jest jakaś różnica?
Złotym sponsorem, czyli jakby w tej hierarchii związanej z zaangażowaniem na najwyższym miejscu znajduje się Grupa Arkę.
Bo wiele elementów jest takich stałych, ale czy widzisz jakieś różnice przez te kilkanaście lat, jak prowadzisz organizację?
Obiekt, w którym się znajdujemy, to jest tylko jeden z bardzo wielu obiektyw.
Ja myślę, że to nie zależy od tego, czy
Wystarczy spojrzeć sobie na to, jak
Hola?
to jest Polska, czy zagranica, ale generalnie jest taka polaryzacja między mężczyznami
rozbudowuje się Arkę na polskiej mapie hoteli, żeby zobaczyć, że to jest na ten moment potentat prawdopodobnie, jeśli chodzi o Polskę.
Mhm.
i jest pewna grupa mężczyzn, która boi się ojcostwa, odkłada ojcostwo, odkłada założenie rodziny na coraz późniejszy czas, a nieraz okazuje się, że jest za
No i jest to dla nas duża przyjemność, że partnerujemy sobie w bardzo wielu dobrych przedsięwzięciach. Sponsorem srebrnym z kolei jest firma Extral Aluminium,
Okej.
późno. A druga
Mhm.
obecna od wielu lat. Ja odkąd tylko mam pierwsze skojarzenia z forum, to zawsze gdzieś to logo pamiętam i za to wieloletnie zaangażowanie także bardzo Dziękuję.
grupa, która pasjonuje się ojcostwem i stara się wypełnić tą rolę jak najlepiej. I ja spotykam głównie takich i w Polsce, i za granicą.
Patronaty medialne to tak w największym skrócie.
Super. Działacie już kilkanaście lat.
Prawdopodobnie część z Was mogłoby tu nie być, gdyby nie cały wysiłek promocyjny, za którym stoi nie tylko grupa ludzi, ale także grupa instytucji.
W związku z tym widzicie, że w Polsce idzie to w dobrym kierunku?
Cztery takie instytucje, które wsparły nas w sposób taki bardzo programowy od A do Z.
Ja myślę, że jest w Polsce bardzo wiele takich zwiastunów bardzo, bardzo
To jest właśnie Telewizja Polska, program pierwszy, Radiowa Jedynka, Gość Niedzielny i Katolicka Agencja
Mhm.
dobrych zmian.
Informacyjna. I jest jeszcze cała grupa organizacji, z których ja na własny rachunek i biorę to jakby na swoje sumienie, wyróżnię tylko
Oczywiście są też i te niepokojące. To nie chodzi o to, że zamykamy oczy na to, co jest do poprawy
Tak.
jedną.
indywidualnie i jako w rodzinach, ale jest dużo, dużo bardzo dobrych znaków i z tego to mnie bardzo cieszy.
Zrobię to dlatego, że już niedługo mamy losowanie nagrody w naszej loterii. Ja widziałem tu kupkę kuponów, co mnie bardzo cieszy, bo emocje pewnie przy losowaniu.
No dobrze, forum dobiegło końca. Jest kilka rzeczy, z którymi chciałbym się z Wami podzielić. Jedną z takich najważniejszych rzeczy, których się dzisiaj nauczyłem, to to, żeby zaprzyjaźnić się z technologią. Jednym z większych problemów, z jakimi się dzisiaj spotykamy, to jest jak spowodować, żeby ta technologia była przyjacielem, a nie konkurentem w wychowaniu naszych dzieci. Drugą sprawą, którą zauważyłem, to że było wielu ojców, którzy mają trójkę, piątkę, nawet dziesiątkę dzieci. Bardzo upowszechnia się bycie rodziną zastępczą, co mnie ogromnie cieszy. Natomiast jest jeden taki wniosek, który był szczególnie dzisiaj widoczny, to to, że nikt z nas nie rodzi się ojcem, ale każdy z nas rodzi się synem. Dlatego miejmy dobre relacje ze swoimi ojcami i trzymajmy się również z innymi ojcami. Bądźmy z nimi w stałym kontakcie. Na zakończenie jestem ciekawy waszej opinii. Czy ojcostwo i nauka bycia lepszym ojcem to jest kierunek, w który warto pójść i zachęcać innych do tego? Dajcie mi znać, co o tym sądzicie. Trzymajcie się. Pozdrawiam was. Pa!